Maria Szyszkowska, profesor nauk humanistycznych Uniwersytetu Warszawskiego, filozof, działaczka społeczna, senator piątej kadencji. Wykłada filozofię i etykę. Powołała do życia filozofię codzienności, filozofię farmacji i wniosła wkład do filozofii prawa. Opublikowała kilkadziesiąt książek i kilkaset artykułów. W dwa tysiące piątym roku była nominowana do Pokojowej Nagrody Nobla. Tysiące lat ludzie zmagali się z żywiołami, z burzami, piorunami, powodziami, lawinami, ale żyli z nimi w symbiozie. Rozwój cywilizacji spowodował, że oddalamy się od natury, a niektórzy wręcz twierdzą, że natura nie jest nam do niczego potrzebna.
Zapominając o tym, że jesteśmy cząstką przyrody, tak samo jak rośliny i zwierzęta. To jest zupełne nieporozumienie. Oddalając się od świata przyrody, żyjąc w tym świecie kultury i cywilizacji, my tracimy energię życiową, bo ta energia życiowa, ona płynie również z ziemi, którą tak namiętnie kostkujemy, brukujemy. I, a nawet następuje zachwianie równowagi psychicznej. W związku z tym, że stajemy się częścią świata cywilizacji i tracimy kontakt z tym, co naturalne.
Pogrążaniu się w cybernetycznym świecie towarzyszy bierność oraz niechęć do podejmowania decyzji.
Tak? No, to prawda. Ja z, któregoś dnia postanowiłam zrobić pewien eksperyment, sprawdzić, jak właściwie działają na człowieka media. I dwa dni spędziłam przed telewizorem, oglądając, podkreślam, mądre programy, bardzo interesujące filmy. Sławku, trzeciego dnia ja nie byłam zdolna do jakiegokolwiek czynu, ja nie mogłam wrócić do mojego życia. Ja marzyłam tylko o tym, żeby znów włączyć telewizor. I to mnie przeraziło.
No więc właśnie tracimy również aktywność, ale co gorsza, tracimy Poczucie wspólnoty.
O tak, tak. Jesteśmy ogromnie osamotnieni w tym kontakcie z przyrządami cywilizacji, ale przerażające jest to, powiedziałeś o wygodzie, że ta wygoda, którą pogłębia kontakt ze światem wirtualnym, powoduje, że nam się już nie chce wyjść z domu i spotkać ze znajomymi.
Tak.
Że spotkania towarzyskie, bywanie u kogoś w domu staje się czymś, no, nieobecnym w naszym życiu.
No a przecież przed laty było to normą. Chodziło się do sąsiadów, chodziło się do znajomych, do przyjaciół.
Tak,
Ja ciągle byłem z rodzicami u jakichś wujków, cioć.
tak jest, tak.
Chodziło się do sąsiadów na telewizję i ta wspólnota się zacieśniała.
Tak.
Myśmy się wszyscy w budynku znali i wzajemnie sobie pomagali.
Jakież to miłe. A teraz nie znamy sąsiadów.
Teraz nie. Tak, dokładnie. A nawet ja pamiętam jeszcze w okresie szkoły podstawowej, a także średniej czy studiów, przechodziłem obok domu przyjaciela, kolegi z klasy czy z roku. Można było wejść, posiedzieliśmy, porozmawialiśmy, posłuchaliśmy jakichś nagrań.
Tak. I ten niezapowiedziany, tak, ten gość był naprawdę z radością przyjmowany.
I niezapowiedziane zupełnie. Tak, a teraz trzeba się zapowiadać i o ile w ogóle ktoś wyrazi zgodę i chęć na spotkanie, to wtedy można się spotkać.
A często woli się ktoś spotkać w kawiarni czy w restauracji, żeby nie zmywać, żeby nie nakrywać do stołu, żeby nie zmywać naczyń.
I nie zmywać naczyń, tak.
Tak.
Ale spotkanie w kawiarni i restauracji nie jest tym samym, co spotkanie w domu. Nie ma tej atmosfery, intymności, możliwości szczerego porozmawiania, a w kawiarni wkoło są uszy, które nas mogą słyszeć.
W domu. Tak. Zupełnie tak. Tak. I ten tłok.
I tłok, i gwar, i hałas.
I tak.
Ale
Przepraszam.
tak?
Ja myślę, że ten hałas i gwar, on zagłusza nasze wewnętrzne niepokoje. On pomaga, on jest, że tak powiem, on pomaga w złej sprawie, mianowicie w odwracaniu uwagi od naszego wewnętrznego ja. Od naszego własnego ja, prawda?
Zapewne, zapewne tak jest. Swój kontakt z przyrodą ograniczamy również nieświadomie, pędząc za nowoczesnością. Modą, wygodą. Kupujemy plastikowe okna, lakierujemy drewniane podłogi, co już w ogóle jest
Absurdem zupełnym, tak.
absurdem, no może z wygody, bo to łatwiej zmyć.
Tak, to o to chodzi.
Tak, chyba tak. I tym samym oddalamy się od naszych korzeni.
Kiedyś rozmawiałem z kilkoma pisarzami. Oni mówili, słuchaj, z Michałem Sumińskim również, który prowadził Zwierzyniec. No mówi, wiesz Sławek, jak jestem w lesie, jego syn Piotr również mi to mówił.
Tak.
Przepraszam, takie wtręty, ale...
Ale to bardzo ciekawe.
<laughs> Mówił, że jak jesteśmy w lesie, to ja lubię tak oddalić się na chwilę, objąć gruby pień drzewa, przytulić się i wymieniać z drzewem soki.
Jakież to mądre. Jak, jakżeż to jest mądre. To przecież potęguje nasze siły witalne i to służy naszemu zdrowiu. Ale znów wygoda. Wygoda powoduje, że się idzie do apteki, łyka się jakieś pastylki, zamiast odnaleźć drzewo, które można objąć i tą drogą wzmacniać naszą odporność.
I leczyć skołatane nerwy.
O, tak, a to jest bardzo ważne.
Rozwój cywilizacji, to są twoje słowa, Mario, czyni życie bardziej wygodnym, lecz nie dostrzegamy, że wygoda wzmaga bierność, stajemy się coraz bardziej leniwi, apatyczni, niezaradni. Słyszałem niedawno, zresztą jakiś psycholog to napisał, że obecnie wychowuje się pokolenie dzieci, które spokojnie można nazwać pierdołami, bo nie potrafią nawet wkręcić żarówki, która się przepali.
Tak, tak, tak.
Do czego my dążymy? Do czego nas to prowadzi?
To prowadzi nas do tego, żebyśmy się stali taką bezimienną, pozbawioną cech indywidualnych masą, która poddaje się woli tym, którzy wpływają na losy państwa czy losy świata. To jest bardzo niepokojące, a dowodem, że tak jest, jak powiedziałam przed chwilą, jest okres epidemii, kiedy tak łatwo nas zapędzono do mieszkań, zamknięto, pozbawiono możliwości kontaktowania się wzajemnego.
Co mnie zastanawia w tym okresie tak zwanej pandemii, brak myślenia ludzi, wręcz głupota.
Tak.
Widziałem parokrotnie, jak przy wejściu do lasu stały tabliczki z zakazem wstępowania do lasu. Blisko przekopu Mierzei Wiślanej w lesie widziałem człowieka, który przechodził obok nas w odległości około pięćdziesięciu metrów z maseczką na twarzy. Mówię do niego, proszę pana, niech pan zdejmie, podycha tym świeżym powietrzem. A on mówi, ale koronawirus. To była, moim zdaniem, oczywiście, tresura ludzi.
Tak. I okazało się, że skuteczna. Skuteczna.
Czy staliśmy się aż tak bezwolnym, bezmyślnym społeczeństwem?
Tak, poddającym się bardzo łatwo temu, co się słyszy i widzi w telewizji, bo to jest święte i nienaruszalne.
No właśnie. I co gorsza, coraz więcej agresji między nami. Tę agresję widać w pracy, w szkole, na chodniku, na ulicy, na parkingach, w kolejce do kasy w sklepie. Sam byłem niedawno świadkiem bójki dwóch kierowców, którzy walczyli na parkingu o miejsce dla swojego samochodu. Nienormalne.
Nienormalne, ale proszę zwrócić uwagę na to, że nam się wmawia, że człowiek powinien konkurować oraz rywalizować z innymi jednostkami. I ta pochwała rywalizacji i konkurencji zespolona z epoką neoliberalizmu ekonomicznego, w którym znaleźliśmy się po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jest ogromnie niszcząca człowieka. W dodatku pewien straszliwy absurd. Neoliberalizm ekonomiczny głosi, że państwo ma nie zajmować, nie opiekować się obywatelami. I właściwie gdybyśmy naprawdę myśleli, gdybyśmy się zdobyli na odwagę w skali masowej myślenia własnego, indywidualnego, to byśmy się rozmaitym restrykcjom w okresie epidemii nie poddali, bo podejrzane było to, że państwo, które ma nie opiekować się obywatelami, opiekuje się tak bardzo, że nakazuje się szczepić.
Prawda?
To sprzeczność sama w sobie,
Tak, tylko do tego wszystkiego, żeby to zrozumieć i zauważyć, potrzebna jest logika.
którą tracimy, bo w ogóle nie używamy, że tak powiem, naszego aparatu myślowego. Przejmujemy tylko to, co nam mówi się. Do nas się mówi.
Spytam się ciebie, co trzeba zrobić, żeby to wszystko, co nas otacza, co jest absurdem, tresowaniem ludzi, odbieraniem im wolności, naprawić.
Tak. Jest jedyna droga. Droga, żeby głos małej niestety grupy mądrych ludzi, bo tacy jeszcze istnieją i myślą na swój własny sposób, stał się bardziej powszechnie słyszalny. I do tego powinniśmy wykorzystywać wynalazek, jakim jest internet czy cywilizacja. Żeby powinny być jakieś audycje, które będą stanowić przeciwwagę dla tych masowych stacji powszechnie oglądanych, które, z których promieniują Poglądy szkodliwe dla człowieka. A przecież życie każdego z nas jest niepowtarzalne i trwa tylko przez jakiś określony czas.
Bardzo Ci dziękuję, Mario.
Ja też dziękuję.
Proszę Państwa, właśnie próbujemy to robić. Jeżeli spodobała się Państwu nasza rozmowa, bardzo proszę, polubcie nasz kanał, udostępnijcie link do naszego kanału przyjaciołom, znajomym, ażeby mogli razem z nami dyskutować, wymieniać myśli. Czekamy na listy i maile. A jeżeli uważacie, że te rozmowy są potrzebne, to zaproście nas na kawę. Dziękuję bardzo.